Ale jest pan chamski.
Nie jestem pan.
Niech pan proszę natychmiast wyjedzie z posesji. Wjechał pan na teren posesji prywatnej, wykonując swoje czynności procesowe. Ma pan obowiązek stanąć tam.
Pana nie wykonuje czynności procesowych.
Czynności, proszę pana, służbę, miał pan obowiązek tam stanąć przed bramą i tyle. Zaraz pan będzie najbardziej znanym policjantem w Polsce, no.
To zaraz pan... Tak, może pan wrzucić na YouTube jak najbardziej.
Zaraz będzie. Proszę teraz wyjechać stąd i dalej wykonywać swoje obowiązki.
Dobrze, to pan przyniesie dowód osobisty, jeżeli pan chce ze mną rozmawiać, bo na chwilę obecną z panem nie rozmawiam, nie wiem, z kim rozmawiam. A dlaczego pan wyjechał, nie zatrzymał się do kontroli, proszę zapytać się tutaj kierującego.
Jak się pan nazywa?
Przyniesie pan dowód osobisty, to ja z panem też porozmawiam.
Ale pana pytam, jak się pan nazywa, kurwa, chamie, proszę wyjechać stąd natychmiast.
Panu, człowiek
Wypierdalać za bramę, raz, kurwa.
nie ubliża.
Nie umiesz normalnie gadać z obywatelem, to wypierdalaj za bramę, bo cię odholuję.
Człowieku, przychodzi, no to holu, holu.
Bo cię odholuję. Wypierdalaj za bramę, raz, kurwa.
Pompa.
Co ty mówisz, chamie? Co ty, chamie, mówisz? Daj mi telefon drugi. Ma pan telefon? Dzwonimy do oficera dyżurnego, kurwa, kraju. Kultury w tej pierdolonej milicji, w tych strażach miejskich, w tym wszystkim.
Nie jestem z milicji.
No, z milicji gorzej, kurwa. W milicji takie chamy nie robiły.
Czasy milicji się skończyły.
Będziesz zaraz, kurwa, najbardziej znanym.
Teraz jest policja. Nie na ty, bo razem wódki nie piliśmy.
No, to nie mów mi o pompie, odsmokany cię w pompie, frajerze.
No, no. Ja ci powiedziałem.
Naucz się kultury. I wypierdalaj za bramę, raz.
Mhm.
A teraz dzwonię do oficera dyżurnego kraju.
Śmiało! Dwa razy. Do BSW nawet.
Piękny, kurwa, jesteś, piękny. Chcesz pozdrowić publiczność? Jakieś 500 000 cię zobaczy teraz.
Polecam spojrzeć w lusterko.